Tak. Dzisiaj super wycieczka nas czeka. Kasuję licznik dzienny. Wybieramy się do Pragi. Zapraszamy Was na przeżycie tych wspaniałych uniesień i emocji. Powoli wstaje ten dzień, a my wyruszamy w tą podróż. Dzisiaj w składzie dwuosobowym z tą oto Karoliną. Jedziemy do Pragi. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Jest godzinka ósma pięćdziesiąt. Troszkę tak za późno moim zdaniem o, o te pięćdziesiąt minut, no ale jeszcze w ostatniej chwili jakieś tam korony żeśmy sobie kupili i lecimy. Przebitka jeszcze na jesień w Karkonoszach. Zapowiada się ładny dzionek. Szklarskiej. Zostało jeszcze paręnaście kilometrów do Jakuszyc. O, te czwórka na taksi. No, jesteśmy już na granicy w Jakuszycach. Nie ma żadnych kontroli. Jeszcze przelatujemy. Stacja z trasy, jesteśmy w Jabłońcu. Zostało nam dziewiętnaście kilometrów, jesteśmy na autostradzie. I tak to wygląda. Jesteśmy już w Pradze, jak widać po korkach. W tą stronę na szczęście jest czysto. No i dojechaliśmy szczęśliwie. Nie było tak źle przez tą Pragę, tutaj kawałeczek. Jesteśmy na takim kempingu. Później wam wszystko powiem, bo tu już Karolina zrobiła, co miała zrobić i idziemy zjeść śniadanie. Tak się przedstawiają opłaty na tym kempingu za jedną noc.
Tak, pan na recepcji poradził, żebym ściągnął taką aplikację i kupił sobie bilet na dwadzieścia cztery H.
No.
Chyba będzie to dla nas the besta.
Tak.
Sanitariaty są tutaj, a tu jest wyjście i idziemy na przystanek tramowy, czyli tramwajowy. Zrobiłem taki research, e, że tak powiem, Google mapowy. No i tutaj wyszło, że jest w sumie niezłe połączenie, bo parę przystanków się jedzie tym tramwajem, a przystanek jest tutaj tuż za rogiem. No i jesteśmy w centrum, także miejmy nadzieję, że to będzie działać. Podjechaliśmy takim ustrojstwem na Staromiejską. Teraz trzeba iść gdzieś. A gdzie? Tego nie wie nikt. <laughs> Ściągnąłem sobie taką aplikację. Się nazywa ona jakoś Bit, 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 Bit. Można sobie kupić online, zapłacić kartą i już są bilety w telefonie. Pierwsze wrażenie fajne sprawia to miasto. Idziemy na ten most słynny Karola i dalej tam na te Hradczany i tak dalej, i tak dalej. No, jesteśmy już przy tej bramie. Karolina już dokumentację prowadzi. Ale jestem w szoku, ile tu ludzi. Ja pierniczę. To jest listopad.
No ale myślę, że może być fajnie, nie? Pogoda nam przyżarła. Jest fajnie. Karolina, jesteś zachwycona? <laughs> Ale ludzi. No, ciężko było, ale już prawie żeśmy przeszli ten most. Przedarliśmy się, można powiedzieć. O, tam na dole można kupić marihuana. Odbiliśmy teraz w taką boczną uliczkę troszkę. Troszkę się przerzedziło od razu ludzi. Jest czym oddychać. Wycieczka jedzie takim sprzętem. No dobra, zobaczyliśmy, co tutaj jest z boku. Teraz chyba będziemy się kierować na zamek. Na Hradczanach. Tu jakaś kolejna wycieczka widzę. A tu co to jakieś takie artystyczne coś.
Skręć w prawo.
Hm.
No, zaczyna się podejście, wspinaczka taka lekka.
Bus information.
Dzięki. Mogłaś przystanąć chociaż na chwilę, bo nie wiem, czy zdjęcie z tego będzie. Tak. No. <laughs> Jest też coś dla miłośników starych Volkswagenów. Jesteśmy już na miejscu. Jest ten zamek. Wygląda on w ten sposób. O. Żołnierze pełnią wartę. Słyszałem, że co pełną godzinę następuje zmiana. Będzie to gdzieś za jakieś dwanaście minut. Nie wiem, czy będziemy czekać. Chyba jakaś klatka na, dla niegrzecznych dzieci. Ciężko tutaj o jakieś dobre ujęcie, bo wysokie to, a ciasno na tym placu. No ale coś tam można zobaczyć. Sama se wsadź głowę. <laughs> Pomachaj. <laughs>
Mozaiki poukładane nad wejściem.
Zobacz, teraz ładnie słoneczko oświetla.
No.
Z tej strony można zobaczyć trochę więcej. Super. A jakby ktoś nie wiedział, to jest katedra Świętego Wita. A tutaj na zamku urzęduje aktualny, aktualnie prezydent Czeskiej Republiki. Powoli będziemy kończyć chyba to obejście koło zamkowych posiadłości. Idziemy chyba na jakiś smażony syr albo coś w tym guście. Bociany, tylko żeby dziecka nie przyniosły.
Krzyż tam wbity.
Tu jeleń, my z Jeleniej Góry jesteśmy, to nas kręcą jelenie. Jesteśmy w klimatycznym lokalu. <laughs>
Się zachce.
Posililiśmy się tak na szybko tutaj w centrum, ciężko coś znaleźć wolnego w ogóle. U Kocura się nazywało. Idziemy teraz na drugą stronę, tam za most zobaczyć. A, znaleźliśmy jakiś inny most. Tutaj ludzie czekają, nie wiem na co. Tu chyba zaraz będzie płynął ten, ten tramwaj wodny.
To będą chcieli tam pływać. Ale wiem, że tutaj ten taki restauracyjny.
Patrzcie, jaka, jaki budynek. Zobaczcie, jaka rzeźba tam na górze. O jacie. Super. Kolejny punkt obowiązkowy w Pradze, czyli tak zwany tańczący dom. Mówię, jakbym był przewodnikiem, a ja się tam gówno znam. Wyczytałem w Google, <laughs> już panuję.
O, jakiś pan tu siedzi.
Jaki pan siedzi?
Tu.
A, jest, no.
Góry dwa.
No i po słońcu zaraz będzie ciemno. Chyba koniec nagrywania, bo już się ciemno zrobiło. Trafiliśmy do bramy cegłowej. Jeszcze jedna bazylika, tym razem świętego Piotra i Pawła. Fajnie podświetlona, tam coś jest, robią jakiś remont. Trzeba powoli szukać jakiejś kolacji chyba. <laughs> Nie to.
No.
Muzeum Narodowe. Ale kolos. No i na koniec już tych wszystkich e, zabytków znaleźliśmy praski zegar astronomiczny. Ludzi nie maleje, mimo że już jest godzina dwudziesta.
Zakrywajcie tam. Dobra, jesteśmy tutaj.
Ale to ciężko.
Włączymy sobie teraz tego wariata. Bo tu jest chłodno. Kurde, zaczęło kapać na sam koniec. Tak fajnie. Tak fajnie wszystko się układało. Musiało na sam koniec zacząć padać. Włączyła się? Połączyła się?
No pewnie.
I który to był?
Come back.
Camp Back. A takie i do Wi-Fi jest hasło jakieś? Żyrafy wchodzą do szafy.
Dan, Dana tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt.
Dzisiaj mamy kolację przy świecach, znaczy przy winie. <laughs> Ale powiem wam, że to Webasto to kurde robi robotę. Przyszliśmy tutaj, to było... E, to było, nie wiem czy będzie widać, o, było dziesięć stopni. No chodzi to może z, nie wiem, pięć minut i jest czternaście już. Ech, nieźle.
Całkiem gorąco.
Co?
Całkiem gorąco. <laughs>
No. Masakra. O kurczę, powiem wam, że to tak trochę ta ilość tych ludzi w tym mieście przytłacza. No. Gdzie nie spojrzysz, gdzie nie pójdziesz, to kurde, człowiek na człowieku normalnie. Prawda?
Tak.
No. Nie ma to jak w bazie siedzieć. <laughs> Nie no, żartuję. Fajnie, fajnie. Bardzo, bardzo fajne miasto do zwiedzania. Jutro myślałem, żeby skoczyć do zoo, ale coś Karolina się obawia, że ją tam zostawię chyba i nie chce iść. Kurde, ale powiem wam, czterdzieści minut tu siedzimy. Ja już zaczynam się rozbierać. Jest y, dwadzieścia trzy i pół stopnia. Jestem zadziwiony wydajnością tego sprzętu. No i dobra, już po kolacji, po kompanii. Karolina tam jeszcze kończy ząbki. No i ten. Idziemy spać. Do jutra.